Ale was dzisiaj zaskoczę filmikiem. Zobaczcie, co tutaj jest. Zobaczcie, co tutaj jest. Dawno wystawek nie było. A tu proszę, jaka wystaweczka. Może tutaj akurat nie. Chociaż myślę, że jakby się to złożyło, te meble tutaj, to coś fajnego by powstało. No ale no nie chcę tu ładnie tak ułożone, wiecie, nie chcę tutaj tego rozgrzebywać. Dobra, tutaj jest... No tutaj jest tragedia, takie śmieciowe coś. A tutaj mamy stolik, bardzo fajny stolik szklany. I co mogę wam powiedzieć? Szklany stolik jest calutki. Także warty jakieś trzydzieści euro, no bo tyle widziałem, że wystawiają trzydzieści czterdzieści euro. Jeśli nie jest nigdzie zbity, a, a nie widzę, żeby gdzieś miał jakieś pęknięcie, więc jest, e, no po prostu jest w doskonałej, w doskonałym stanie. No i tyle, no stolik, kurde, a to nie, to nie wiem, co to jest za pudełko. Aha, to chyba jest do, do czego? Chyba wiem, ale nie wiem. Półeczka stara, druga półeczka też stara, dywan. No i tyle. No to wiecie, taka mała wystawka, myślałem, że już nic nie będzie w tym roku. Ale zawsze możecie zmiotodajkę taką wziąć sobie. Nie, to też nie wiem, co to jest. Obraz nędzy i rozpaczy. No i tyle, no. Kurde, widzicie, jeszcze coś tam było. Jeszcze coś tam jest na koniec roku. A zobaczymy, może dalej na ulicy będzie. Jak jest jedna, to powinna być i druga. Dobra, trzymajcie się.